Witam wszystkich na moim kanale Gotuj z Maszką. Dzisiaj będziemy właśnie robić taką nowość. Schab panierowany w panierce z ziemniaka tartego. Zapraszam do oglądania. Będziemy robić schab w panierce z ziemniaczków tartych. Teraz my potrzebujemy olej, mąka, jajko, ziemniaki utarte na grubych oczkach, sól, pieprz. To zaraz ja idę, zetrzę na tarce ziemniaczki i do Was wracam. Ziemniaczki mamy już starte. Dajemy teraz tutaj dużo pieprzu. Robię to pierwszy raz, dlatego nie wiedziałam, ile ziemniaczków obrać, ale jak będzie za dużo, to sobie zrobimy placuszka takiego. Tak, żeby posolić, żeby w tej panierce był smak. Ja myślę jeszcze dodać troszeczkę przyprawy do potraw. I teraz my do tego wrzucimy jeszcze jajko i dobrze wymieszamy. Będziemy mieszać, tak żeby nasze ziemniaczki były całe wymoczone w jajku. To będzie taka nasza panierka. Eksperymentuję, robię to pierwszy raz. Także zobaczymy, co nam wyjdzie. Schab też posolić, dać pieprzu. I najważniejsze, włączamy swoją patelnię, żeby się grzała, bo musi być nagrzana mocno. No i próbujemy robić naszą panierkę. Najpierw dajemy w mąkę. Dobrze namaczamy. Teraz będziemy dawać w ziemniaczki. Teraz jeszcze raz mąkę. Tak, żeby nam troszeczkę te ziemniaczki się poprzyklejały. I jeszcze raz mąkę. I wstawiamy do nagrzanej patelni. Zobaczcie, jak to wygląda. I próbujemy drugi. Jajko się klei, bo dajemy mąki, także to się dobrze przykleja. Można jeszcze później będzie z góry rzucić. Także zobaczymy nasz eksperyment. Ale widzę, że się klei dobrze.
I wstawiamy. Idę umyć rączki. Jak mi troszeczkę zostało, ja po prostu wstawiam tu na górę i zobaczymy, jak nam wyjdzie. Pozaklejamy swoje, gdzie nie widać, panierki. No i właśnie poszły mi te. Teraz robimy gaz nie na mocny bardzo, żeby nam się nie spaliło. Ja mam na 6. I smażymy. I przewracamy w drugą stronę. Zobaczymy, jak nam wyszło. No, wygląda ładnie. Tak. Chciała bliską kamerę, a tutaj wam... No, pięknie wygląda. Ciekawe, jak smakuje. Ja wezmę jeszcze raz, przewrócę na wszelki wypadek, żeby dobrze obsmażyć. Zobaczcie, jak ta strona ładnie się obsmażyła. I jeszcze tą stronę troszeczkę obsmażymy. I wybieramy nasze schabiki. Zaraz będziemy próbować. Wyłączamy. I tak wyglądają nasze dwa schabiki usmażone. Zaraz ja rozkroję, zobaczymy, będzie jak smakować. Teraz my spróbujemy, jak ten schab nasz smakuje. Najpierw przekroję, pokażę Wam. No, wygląda ładnie. Zobaczcie. I wezmę, posmakuję. No, ziemniaczki upieczone. Powiem Wam, smak rewelacyjny. Naprawdę się chce aż jeść. Pięknie to wygląda, zobaczcie. Próbujcie. Bardzo, bardzo pyszne, polecam. A jak Ci się podobają moje przepisy, subskrybuj kanał Gotuj z Maszką.